Dzisiaj będziemy mieć takie nauczanie dosyć trudne. Zanim oczywiście to nauczanie, to fragment z Pisma Świętego, z Ewangelii według świętego Jana, 15 rozdział tej Ewangelii. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Wytrwajcie we mnie, a ja w was będę trwał. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Powiedziałem, że dzisiaj będzie niełatwe nauczanie, bo będzie o oczyszczeniu duchowym, a może po prostu ogólnie o oczyszczeniu, o tym, że Pan Bóg chce nas, chrześcijan, oczyszczać po to, żebyśmy my wierzący, my, którzy mamy relację z Nim, przynosili jeszcze większy owoc naszego życia chrześcijańskiego, czyli owoce miłości, owoce nawrócenia, żebyśmy byli coraz bardziej święci, żebyśmy przynosili, przyprowadzali innych ludzi do Boga. To jest nasze zadanie. I do tego potrzebujemy być nieustannie oczyszczani. I moi drodzy, my się tym właśnie różnimy od pogan, że mamy relację z Panem Bogiem. Z naszą odnową w Duchu Świętym rozważamy Księgi Królewskie, pierwszą i drugą. Jest taki prorok Elizeusz, Eliasz, i oni generalnie działali w Kanaanie. I to, co jakby było ich głównym zadaniem, to to, że sprzeciwiali się bałwochwalstwu. To znaczy, że w tych krainach generalnie było tak, że ludzie czcili Baala albo Asztartę. Czcili Boga i to polegało na tym, że składali jakieś ofiary właśnie tym bożkom swoim. Nie wierzyli w Boga Jahwe, odeszli właśnie od kultu prawdziwego Boga Jahwe i zaczęli czcić Baala i Asztartę, składając ofiary. I tak, moi drodzy, właśnie wygląda kult bałwochwalczy, że człowiek po prostu bez pomyślunku idzie z jakimiś bożkami. Widać to na przykład w buddyzmie bardzo mocno. Kiedy byłem w Tajlandii, właśnie to widziałem, że ludzie składali ofiary, banany, fantę, pomarańcze, Coca-Colę nawet, jakimś takim demonom, których mieli tak naprawdę wizerunki i figurki przed swoimi domami. Na tym polega kult bożków.
w religiach pogańskich. Nasza religia, prawdziwa religia chrześcijańska, polega na tym, że mamy z Bogiem prawdziwą relację, kochamy Pana Boga, ufamy Mu, ale też Pan Bóg się nami chce posługiwać po to właśnie, żebyśmy przynosili coraz większe owoce tej naszej relacji, tej naszej wiary. Nasze oczyszczenie dotyka trzech sfer, bo tak pokrótce tylko powiem, już o tym mówiłem kiedyś, że człowiek, przepraszam taki kolokwializm, ale człowiek zbudowany jest z ciała, duszy i ducha. I nasze oczyszczenie, albo to oczyszczenie, które Pan Bóg czyni w nas, dotyka wszystkich trzech sfer. Dlatego my czasami źle się czujemy, dlatego jako chrześcijanie niby chodzimy do kościoła, jesteśmy Panu Bogu wierni, ale po prostu źle coś jest nam na sercu, coś nam leży, po prostu coś jest nam nie tak. I może być tak, że choruje nasze ciało, może być tak, że choruje nasza dusza albo nasz duch. Ja tylko przypomnę, że jest takie rozróżnienie. Duch i dusza to są dwie różne rzeczywistości, chociaż tak naprawdę bardzo często przez księży i chrześcijan mieszane nawzajem, że tak powiem, czasami się tak wymieniają. Raz dusza, mówią księża, raz duch. Duch to jest ta sfera w nas taka, która jest wieczna, z którą ma kontakt Pan Bóg. Dusza to jest natomiast to wszystko, co jest związane z naszym rozumem, z naszymi emocjami, z naszą wolą, czyli takie psychiczne sprawy bardziej. No i ciało to już wiemy, co to takiego jest. I jeżeli człowiek jest oczyszczany przez Pana Boga, to każda z tych sfer może być dotknięta w jakiś sposób. Możemy chorować na ciele, możemy mieć choroby psychiczne nawet czasami. Czytałem kiedyś taką książkę ciekawą dosyć o tym, że większość proroków w Starym Testamencie miało znamiona chorób psychicznych na początku swojej posługi, ponieważ Pan Bóg ich oczyszczał i ich dusza chorowała. Ja wiem, że to może zabrzmieć dziwnie, ale tak jest. Jak człowiek spotyka się z Bogiem i Bóg do niego mówi, no to coś tam się dzieje w rozumie, w tym woli, w tych emocjach nie tak. To wszystko zaczyna szwankować, ponieważ mamy kontakt z czymś, co jest dla nas nowe, z doświadczeniem Pana Boga. I bardzo często tak właśnie jest, że osoby, które idą za Panem Bogiem, mają problemy nawet właśnie takie psychiczne i potrzebują dobrego chrześcijańskiego terapeuty, który ich mądrze ustawi na życie. Kiedyś taki ksiądz, mój kolega i przyjaciel, pytałem go, co się złego z nim działo, co się z tobą dzieje. A wiesz, Paweł, moja dusza choruje. Idzie bardzo mocno za Panem Bogiem, adoruje bardzo często Pana Jezusa i prorokuje, jest prorokiem niesamowitym, uzdrawia ludzi mocą Bożą. Natomiast miał taki moment w swoim życiu, kiedy no właśnie cierpiał na depresję. I mówi wtedy, moja dusza choruje. Więc był jakiś etap oczyszczenia w jego życiu.
I ten etap czasami dotyka też ducha. Duch, czyli taka sfera w nas, która w pewien sposób ma kontakt z Panem Bogiem. W jaki sposób możemy być w duchu oczyszczani? Ano na przykład w taki sposób, że nie będziemy czuli, w cudzysłowie czuli, bardziej by pasowało słowo doświadczali obecności Pana Boga. Święta siostra Faustyna tak miała, Matka Teresa z Kalkuty też tak miała, ona napisała o takiej nocy ciemnej, że nie doświadcza Pana Boga, Jego miłości, Jego dobroci, Jego obecności. A było tak, że wcześniej doświadczała. Więc jest ten etap oczyszczenia. Po co, moi drodzy, to oczyszczenie jest, już powiedziałem, ale generalnie chodzi o to, żeby ufać jeszcze bardziej Panu Bogu, żeby kochać Pana Boga jeszcze bardziej. I my na tych adoracjach naszych z uwielbieniem chcemy sobie uświadomić, że Bóg jest godzien uwielbienia, chcemy Go uwielbiać. Chcemy prosić, aby On nas uzdrawiał i uzdrawia te wszystkie trzy sfery, ale czasami jest tak, że i tak po takich uwielbieniach, czy po modlitwach wstawienniczych, i tak będziemy się czasami źle czuli. Niefajnie, ponieważ przechodzimy etap oczyszczenia. I musimy być tego świadomi jako ludzie wierzący, idący za Panem Jezusem. I to nie jest tak, że ksiądz Paweł sobie teraz takie rzeczy ubzdurał, ale to jest po prostu nasza teologia duchowości. Bardzo dużo o tym pisała niejaka święta Teresa z Avila, z Avili, Teresa Wielka. Ona napisała właśnie taką potężną księgę, nie jedną nawet. Między innymi pisała o twierdzy wewnętrznej, o takich poziomach rozwoju naszego ducha, ale opisała również coś takiego, co się nazywa właśnie ogród wewnętrzny. Oczyszczanie tego ogrodu. Otóż ona mówiła tak, pisała tak, że nasz duch jest podobny do takiego właśnie ogrodu. Nie wiem, czy ktoś ma z was ogród, działki takie, no pewnie tutaj macie, dużo działek jest wokół Milicza. Jest to ciężka praca nad ogrodem, żeby to wszystko, wiecie, dobrze wyglądało, żeby ogród przynosił piękne owoce, żeby kwiatki ładnie rosły. To jest ciężka praca. Praca polega na tym, że trzeba pewne rzeczy zasadzać, ale też chwasty wyrywać. I święta Teresa właśnie z Avila mówi o tym, że to nasze życie duchowe też na tym polega. Nasz rozwój to jest tak jak pielęgnacja ogrodu, czyli mamy zasadzać coś konkretnie przez modlitwę, ale też mamy wyrywać chwasty z naszego serca, tak kolokwialnie powiem. Czyli łaski, jakieś cnoty musimy zasadzać przez modlitwę, a wyrywać jakieś wady, jakieś trudności, jakieś grzechy, jakieś nałogi. Jest to ciężka praca. Nawet ktoś by powiedział, że to wielkie tyranie tak naprawdę. Dlatego wielu chrześcijan niestety żyje jak poganie, czyli jak magię traktują chrześcijaństwo. Ja ci, Panie Boże, różańczyk, a Ty mi, Panie Boże, łaskę jakąś, zdrowie.
To jest bardzo głupie. To jest bardzo głupie. I bardzo często po prostu nie działa. Ja ci, Panie Boże, świeczuszkę zapalę, a Ty mi coś tam dasz, nie? Jakieś pieniążki albo pracę lepszą. Tak traktują chrześcijanie bardzo często naszą wiarę. Nasza wiara to rozwój, poznawanie Pana Boga, to jest poznawanie też całej historii duchowości, ale przede wszystkim relacja z Bogiem. Przepiękna, niesamowita relacja z Bogiem, która owocuje tym, że zaczynamy w swoim życiu po prostu słyszeć Pana Boga. Teresa z Avila jest taką prekursorką właśnie Karmelu i karmelitanie, oni mówią o tym, że no kilka lat właściwie by wystarczyło być w zakonie karmelitańskim, modlić się tak jak oni tam uczą i człowiek jest na wyżynach świętości i doświadcza Pana Boga. Kiedyś słuchałem takiego fajnego kazania księdza Piotra Pawlukiewicza, który albo jako kleryk, albo jako ksiądz był właśnie w zakonie karmelitańskim. Coś tam mieli siostrą zawieść i pojechało ich dwóch tam i otworzyła pewna siostra zakonna, która nie wychodzi na zewnątrz, bo w Karmel to jest taki zakon zamknięty. Modlą się, adorują Pana Jezusa nieustannie. I jak oni zobaczyli tą siostrę zakonną, to ksiądz Piotr Pawlukiewicz mówi, że ich zatkało. Po prostu takiej pięknej kobiety mówi, że nigdy nie widział. I ta siostra taka zażenowana tym ich zachowaniem wtedy powiedziała, przepraszam, w czym księżom pomóc? Oni byli tak zafascynowani urodą tej siostry zakonnej. Czy chodziło o fizyczną urodę? Być może tak, ale chodziło też o piękno kobiety, która była przepełniona Bogiem. My się stajemy piękniejsi dzięki Panu Bogu, jak idziemy w relację z Nim, w zjednoczenie. Pamiętacie, co kiedyś wam powiedziałem, że ta droga polega na tym, że człowiek jest właśnie oczyszczany, potem jest oświecony przez Pana Boga, a potem jest zjednoczony z Nim. I człowiek czyni cuda, człowiek prorokuje, właściwie wszystkie charyzmaty, o których święty Paweł pisze, są jakby w użyciu tego człowieka. Ale o tym etapie właśnie oczyszczenia trzeba sobie dzisiaj powiedzieć, bo my czasem cierpimy i byśmy chcieli nie cierpieć, a czasem po prostu cierpienie jest okej. Ja wiem, że to może z moich ust nie za dobrze brzmi, bo ja uważam, że trzeba się modlić zawsze o to, żeby człowiek był szczęśliwy, żeby go nic nie bolało, o uzdrowienie fizyczne, psychiczne, duchowe i dalej to podtrzymuję, ale czasami jest tak, że Pan Bóg chce naszego oczyszczenia i czasami po prostu życie boli chrześcijańskie. I Pan Bóg sprawdza naszą wierność i ważne jest wtedy, żebyśmy my byli wierni i byśmy od Pana Boga nie odchodzili i byśmy po prostu wytrwali w tych trudach, które gdzieś tam nam Pan Bóg zsyła, może nie Pan Bóg, ale dopuszcza Pan Bóg, bo to tak właściwie trzeba sobie powiedzieć. Kiedyś też właśnie święta Teresa powiedziała takie ciekawe zdanie, że życie wygodne i życie modlitewne nie mogą ze sobą iść w parze. Więc jak ktoś chce iść za Panem Bogiem do świętości, to tak naprawdę to życie wygodne, czyli takie beztroskie, no raczej się nie uda mu po prostu w życiu. Albo jedno, albo drugie. Więc idąc za Panem Bogiem, trzeba nastawić się troszeczkę na to, że jednak będziemy co pewien czas przez Pana Boga oczyszczani. I to oczyszczenie będzie dotykało i duszy, i ducha, i czasami naszego ciała. Wielu świętych dlatego właśnie chorowało. Czasami się pytamy, proszę księdza, jak ksiądz mówi, że Pan Bóg chce uzdrawiać, to dlaczego święci niektórzy chorowali? Byli oczyszczani. Tak po prostu. Pan Bóg to dopuszczał dla ich świętości, dla ich jeszcze większego, głębszego zjednoczenia z nimi. I moi drodzy, dzisiaj chcę powiedzieć na temat tego oczyszczenia, to raz, ale dwa, jaką my mamy pomoc i skąd my mamy pomoc czerpać na tym etapie oczyszczenia albo w ogóle w takiej drodze uzdrowienia. Jak chcemy być uzdrawiani na przykład z chorób fizycznych, albo z innych chorób psychicznych, albo chorób jakiegoś ducha naszego, to mamy korzystać, moi drodzy, z tego wszystkiego, co nam Pan Bóg wyjednał i co nam Pan Bóg zostawił. Po pierwsze, jak się modlimy, to pamiętajcie o tym, żeby często modlić się w imię Jezusa. To jest pierwsza rzecz, bardzo ważna. Dlaczego w Ewangelii według świętego Jana czytamy takie ciekawe zdanie jest, że o wszystko Pan Bóg Ojciec nam da, jeśli poprosimy w imię Jego, czyli w imię Jezusa. W Psalmie 20 nawet jest taki ciekawy, ciekawy zapisek. Dzisiaj w Nieszporach czytałem, nie bez przyczyny. Jedni ufają rydwanom, inni zaś koniom, a naszą siłą jest imię Boga naszego Pana. Jeszua, Jezus oznacza Bóg zbawia. Co to znaczy? Tak konkretnie, to znaczy, że jak czasami cierpimy i znajdziemy już przyczynę tego cierpienia, to trzeba powiedzieć: Panie Jezu, w imię Twoje wyrzekam się na przykład jakiejś choroby, w imię Twoje wyrzekam się jakiegoś grzechu z mojego życia. Bo bardzo często przyczyną oczyszczenia jest właśnie to, że my jakieś grzeszki mniejsze mamy w życiu. I o to chodzi, żeby się umieć wyrzec nawet tych najmniejszych grzechów, tego najmniejszego przywiązania do grzechu. W imię Jezusa się wyrzekam. Prawda? To imię Jezus sprawia to, że oczyszczenie przebiega szybciej. Imię Jezus sprawia to, że jesteśmy uwalniani, uzdrawiani. Egzorcyści modlą się w imię Jezusa, uwalniają ludzi. Charyzmatycy uzdrawiają ludzi w imię Jezusa, bądź uzdrowione. Prawda? Potężne imię Jezus zostało nam dane i trzeba być tego świadomym. Kiedyś jeszcze rozwinę ten temat.
Kolejną rzeczywistością, do której trzeba się uciec, jest krew Chrystusa, krew baranka. Święty Paweł pisze, że jesteśmy odkupieni przez drogocenną krew Jezusa. I bardzo często też, kiedy mamy jakieś zranienia emocjonalne, kiedy mamy różnego rodzaju takie ciemności duchowe, albo po prostu męczą nas demony, to powinniśmy uciekać się do krwi baranka. Powinniśmy sobie sami modlitwę ułożyć. Panie Jezu, odwołuję się do Twojej przenajdroższej krwi. Po prostu. Panie Jezu, oddaję w moc Twojej krwi jakieś takie zniewolenia, które mam, na przykład nikotynę, czy jakieś inne rzeczy, które mnie męczą. Sami myślę, że większość z nas wie, co tam w naszej duszy nie gra, w naszym życiu nie gra. Zobaczcie, że bardzo często jest tak, że jako ludzie my często jesteśmy nieświadomi. Nie przeżywamy naszej wiary świadomie i nawet nie przeżywamy naszego życia świadomie. Czyli nie wiemy, co w tym naszym życiu się dzieje. I my musimy zacząć żyć świadomie, czyli świadomie w takim znaczeniu, że mamy wiedzieć, co się dzieje na przykład na Eucharystii, co się dzieje w moim życiu, jakie problemy wychodzą z tym moim życiu, skąd się bierze moje zachowanie, te zniewolenia. Musimy poznać przyczyny. To jest wszystko trud. To jest wszystko trud. Ale świętość to nie jest łatwa rzecz. Więc zobaczcie, krew Chrystusa, krew baranka to jest druga rzeczywistość, na którą możemy się powoływać, kiedy idziemy do świętości i walczymy. Przychodzimy oczyszczeni na przykład, albo walczymy z różnymi jakimiś naszymi problemami. Dalej, kolejna rzecz, kolejna rzeczywistość, przez rany Jezusa mamy iść właśnie w tym etapie uzdrowienia. W Jego ranach jest nasze zdrowie, tak mówi Słowo Boże. W Jego ranach jest nasze zdrowie. Na czym to by polegało? Po prostu na tym, Panie Jezu, odwołuję się do Twoich przenajdroższych ran. Panie Jezu, Ty powiedziałeś, że w Twoich ranach jest moje zdrowie. I teraz ogłaszam, Panie Jezu, moje uzdrowienie, na przykład z nowotworu, kręgosłupa, tego, że przeklinam, Panie Jezu. Nie wiem, czy tak robicie w domu. Przychodzicie do spowiedzi czasami, oddajecie Panu Jezusowi grzechy, a potem ciągle to samo, prawda? No właśnie dlatego, że nie ma tego dalszego procesu walki o uzdrowienie. Czy nie powołujemy się na rany Chrystusa, na krew Chrystusa, na Jego imię. Nie walczymy, nie ogłaszamy tego zwycięstwa. To trzeba się nauczyć robić, jeśli chcemy przeżyć nasze życie owocnie. Dalej, to już chyba bardziej dla odnowy w Duchu Świętym, która tu jest zgromadzona, modlitwa w językach. To jest rzeczywistość, która bardzo mocno nam pomaga do tego, żeby przejść etap oczyszczenia lepiej, szybciej, sprawniej i w ogóle jest bardzo przydatna modlitwa w językach. Też kiedyś o tym powiem więcej. I ostatnia rzecz na dzisiaj to wstawiennictwo Matki Bożej. Maria też wyprasza nam uzdrowienie i też pomaga nam przejść te wszystkie Etapy, które mamy w życiu, etapy duchowości, etapy rozwoju duchowego. Myślę, że jesteśmy jakby świadomi coraz bardziej tego, że Pan Bóg nam naprawdę dużo zostawił. I Eucharystię, i spowiedź, i sakramenty wszystkie, prawda? Możemy się na modlitwie odwoływać do Jego krwi, możemy się powoływać na Jego święte imię Jezus, możemy się powoływać na Jego święte rany, możemy się zawierzać Matce Bożej, modlić językami. Tyle modlitw jest. Tylko trzeba, moi drodzy, to w swoim życiu w jakiś sposób autentycznie przeżywać tą rzeczywistość. Umiejętnie korzystać z tych darów, które Pan Bóg dał. Jeśli się tego nie nauczymy, to niestety nie dojdziemy do świętości. Będziemy się oszukiwali, że jesteśmy wierzący. Ja często tak mam, że chodzę po kolędzie, się pytam, jak tam z wiarą, to ludzie mówią, a proszę księdza, prawie święci jesteśmy, co tydzień do kościoła. Akurat. A do spowiedzi? No tak raz na rok chodzimy. Im bardziej święty, tym częściej się spowiadał. No właśnie był bardziej świadomy drobnych grzeszków. Zobaczcie, że jak człowiek jest bliżej Pana Boga, tym bardziej widzi jakieś takie nadbrudy w swoim sercu, w swoim duchu, czy też w swojej duszy. Święci się spowiadali bardzo często. Jan Paweł II co tydzień. I na pewno nie z tego, że mordował. Po prostu oczyszczenie, które przechodzimy przez całe życie, ono na tym polega, że my poznajemy się siebie coraz bardziej, swoje grzeszki, swoje słabości. Im bardziej się zbliżamy do światła, tym bardziej widzimy różne plamy w sobie, na sobie. I chcemy to Panu Bogu dać w konfesjonale, przez modlitwę i powołując się na te różne rzeczywistości, o których powiedziałem. A jeżeli tego nie przejdziemy oczyszczenia, no to cóż, jako wierzący, bo jesteśmy wierzący, nie wiem, pójdziemy do czyśćca i będziemy polegali na modlitwie wypominkowej tych, których mamy za sobą, czyli własnych dzieci. Powodzenia życzę. Powodzenia życzę. Więc jeśli chcemy być święci i pójść prosto do nieba, to zapragnijcie dzisiaj tego, żeby Pan Bóg was oczyszczał z tych grzechów, żeby pokazywał, co jest nie tak. My oczywiście będziemy modlić się, uwielbiać Go i prosić o uzdrowienie. I będziemy modlić się o to, żeby Pan Bóg działał cuda w naszym życiu, ale też chcemy prosić, żeby uczynił nas świętymi. A jest to ciężka praca, ale nie przegrana. My wygramy tą pracę, jeśli będziemy szli z Jezusem, będziemy się zawierzać Maryi i będziemy korzystać z tego wszystkiego, co Jezus nam zostawił. A teraz uklęknijmy.